Cześć, to Pani od koreańskiego. Dzisiaj już dziewiętnasty dzień naszej wspólnej nauki hangeula i dzisiaj zajmiemy się bardzo ważnym zagadnieniem. Bo do tej pory mieliśmy zawsze spółgłoskę i samogłoskę razem w pojedynczym bloczku, w pojedynczej zbitce. Ale na pewno widząc tekst koreański widzieliście nieraz, że tych liter w tym bloczku może być więcej. I dzisiaj właśnie tym się zajmiemy. Ok, to jak to wygląda? Do tej pory mieliśmy spółgłoskę po lewej, samogłoskę po prawej, albo spółgłoskę u góry i samogłoskę na dole. Ale do tego naszego wzoru bloczków możemy dodać jeszcze jedną spółgłoskę. Potem się okaże, że nawet dwie, ale tym się zajmiemy później. Na razie dodamy sobie jedną spółgłoskę i ona będzie znajdowała się zawsze na dole. Dobra, to czemu tego nie robiliśmy od początku? Robimy to dopiero teraz, ponieważ niektóre ze spółgłosek inaczej czytamy, jeżeli są u góry, a inaczej, jeżeli są na dole. A więc będziemy musieli po kolei się im przyjrzeć. Ale dzisiaj zaczniemy sobie od dwóch najprostszych, od dwóch, które u góry i na dole brzmią tak samo. A więc jeżeli je dopiszemy na dole, to zwyczajnie musimy jeszcze na samym końcu je wymówić. Jakie to będą litery? Będzie to my oraz ny. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało w takiej zbitce. Możemy mieć na przykład z literą my, am, nem, sim, niam i tak dalej. A z literą ny możemy mieć na przykład nan, kan, pen i tak dalej. Możemy z różnymi spółgłoskami na początku, samogłoskami w środku sobie to łączyć i na końcu będziemy mieć właśnie dźwięk albo my, albo ny, który nic się nie zmienia, jeżeli będzie na końcu. To tyle na dzisiaj. Jutro zajmujemy się kolejnymi literami w pozycji na dole, na końcu tej zbitki. Do zobaczenia.